A co jeśli powiem wam, że istnieje jeden prosty ruch, bez sprzętu i specjalistycznego wyposażenia, który potrafi wzmocnić wasze nogi, poprawić postawę, przywrócić energię, a nawet tak, dobrze słyszycie, wzmocnić wasze libido? Brzmi niewiarygodnie, prawda? Ale to prawda. A co najdziwniejsze, większość osób po 50. roku życia nigdy o nim nawet nie słyszała. Ten ruch nazywa się pozycją jeźdźca. I chociaż z zewnątrz może wyglądać jak zwykły przysiad, nie dajcie się zwieść. Tę starożytną pozycję od wieków praktykowali mistrzowie sztuk walki, uzdrowiciele i sportowcy. I robili to nie dla pięknego wyglądu, ale dla potężnego efektu, jaki wywiera ona na ciało i umysł. A teraz najciekawsze. To ćwiczenie zajmuje zaledwie 2 minuty dziennie. Możecie je wykonywać w salonie, w kuchni, a nawet obok łóżka. Bez karnetów na siłownię, bez biegania, bez zbędnego obciążania stawów. Ale prawdziwa wartość tej pozycji polega na tym, że trenuje wasz umysł nie mniej niż mięśnie. W tym materiale szczegółowo opowiem, dlaczego pozycja jeźdźca działa tak skutecznie i jak możecie zacząć ją stosować już dziś. Aby pozostać silnymi, skupionymi i pełnymi energii po 50, 60, a nawet 70. Zostańcie ze mną, ponieważ siódma korzyść tego ćwiczenia to coś, o czym prawie nikt nie mówi, ale co każdy powinien wiedzieć. Prawdziwa siła zaczyna się w nogach, od samej ziemi. Spójrzmy prawdzie w oczy. Po 50 silne nogi to już nie tyle kwestia dobrego wyglądu w szortach, co kwestia samego życia. Chodzi o waszą niezależność. To możliwość łatwego wstania z ulubionego fotela bez pomocy rąk. To zdolność do wchodzenia po schodach bez zadyszki i bólu w kolanach. To pewność, że nie stracicie równowagi na mokrym asfalcie. Pozycja jeźdźca to wasza osobista elektrownia dla dolnej części ciała, która odbudowuje ten fundament siły, który z czasem tracimy. Co się dzieje, gdy przyjmujecie tę pozycję? Wasze mięśnie czworogłowe, pośladki, tylna część ud i łydki włączają się do pracy jednocześnie i pozostają w aktywnym napięciu przez cały czas utrzymywania pozycji. Nie ma tu żadnych skoków, żadnych gwałtownych ruchów, tylko czyste, kontrolowane napięcie. I to właśnie tutaj zaczyna się magia. W przeciwieństwie do dynamicznych ćwiczeń, które mogą zużywać wasze kolana lub stawy biodrowe, pozycja jeźdźca buduje siłę, nie powodując zużycia. Jest łagodna dla stawów, ale bezlitosna dla słabości mięśni. Idealne połączenie dla dojrzałego ciała. I oto coś, o czym wielu nie myśli. Im silniejsze macie nogi, tym dłużej pozostajecie niezależni.
Od noszenia toreb z zakupami po zwykły spacer w parku, wasze nogi są waszym głównym oparciem w życiu. Zaledwie 2 minuty w pozycji jeźdźca dziennie potrafią przywrócić wam siłę, o której być może już zapomnieliście, i dać to poczucie stabilności, które będzie z wami w każdym ruchu. Ponieważ starzeć się z gracją nie oznacza tracić siły, to znaczy budować ją mądrzej. Większość ludzi myśli, że silny korpus to coś związanego z kaloryferem na brzuchu i sezonem plażowym. Ale po 50 to pojęcie nabiera zupełnie innego, znacznie ważniejszego znaczenia. Silny korpus to wasza stabilność, to zdrowa postawa i co najważniejsze, to ochrona waszego kręgosłupa przed bólem i urazami. Możecie latami robić brzuszki, a i tak nie wzmocnić tego, co naprawdę ważne. Pozycja jeźdźca robi to niezauważalnie, ale niezwykle skutecznie. Angażuje cały wasz gorset mięśniowy, nie tylko przednią ścianę brzucha, ale także mięśnie skośne i, co kluczowe, głębokie mięśnie dolnej części pleców. Kiedy utrzymujecie tę pozycję, wasze ciało instynktownie szuka równowagi. Musi się ustabilizować, nie pozwalając wam pochylić się do przodu, skręcić czy przewrócić. Ten ledwo zauważalny wysiłek to właśnie praca waszego korpusu na pełnych obrotach, jak mówią inżynierowie. Dlaczego to takie ważne? Silny korpus zmniejsza nacisk na odcinek lędźwiowy. Pomaga dłużej siedzieć i stać bez bólu. Poprawia koordynację całego ciała. Codzienne czynności, obrócenie się za kierownicą, długie stanie w kolejce, a nawet zwykłe wstawanie z łóżka rano stają się płynniejsze i mniej męczące. I w przeciwieństwie do brzuszków czy desek, które mogą przeciążać szyję i ramiona, pozycja jeźdźca uczy wytrzymałości korpusu. Tej siły, która trzyma was prosto przez cały dzień. To cicha, niewidzialna praca, która was wspiera, pozwalając stać prosto i żyć bez bólu. Żadnych widowiskowych ruchów, tylko wy, wasz oddech i świadomość, jak stajecie się silniejsi tam, gdzie to naprawdę ma znaczenie. Jednym z najbardziej podstępnych i niezauważalnych objawów starzenia się jest cicha utrata równowagi. Nie zauważacie tego, dopóki pewnego dnia nie ominiecie stopnia, nie potkniecie się o krawężnik lub nie zaczniecie instynktownie szukać oparcia, przechodząc przez pokój. Ale co gdybyście mogli na nowo skalibrować swój system równowagi, nawet nie ruszając się z miejsca? To właśnie robi pozycja jeźdźca. Kiedy utrzymujecie tę pozycję, wasze ciało musi wykonywać setki drobnych, niezauważalnych korekt, aby utrzymać równowagę. W tym momencie do pracy włącza się wszystko. Mięśnie korpusu, kostki, biodra, a nawet skomplikowany system równowagi w waszym uchu wewnętrznym.
Wasz mózg w tym czasie dosłownie rozpala się, aktywnie przetwarzając sygnały z ciała. Ten proces nazywa się propriocepcją. To wasz wewnętrzny GPS, który informuje mózg, gdzie znajduje się wasze ciało w przestrzeni. Z wiekiem to połączenie słabnie, ale pozycja jeźdźca je odbudowuje. To jak ponowne uruchomienie komputera, na nowo konfigurujecie połączenie między ciałem a mózgiem. I to nie jest tylko teoria. Badania pokazują, że ćwiczenia na równowagę statyczną są bezpośrednio związane ze zmniejszeniem ryzyka upadków. Z czasem ta praktyka nie tylko poprawia waszą stabilność, ale także pomaga poruszać się z większą pewnością siebie i swobodą. Nieważne, czy spacerujecie, tańczycie, czy po prostu idziecie po śliskiej ścieżce, czujecie się pewniej. To trening nie tylko dla ciała, ale i dla mózgu. Uczycie je pracować razem, jak zgrany zespół. I do tego nie potrzeba skomplikowanych maszyn ani akrobatycznych sztuczek. Tylko wy, wasz oddech i kilka minut świadomego bezruchu. Bo upadki to nie przypadki, to ostrzeżenia. A pozycja jeźdźca pomaga wam na nie zareagować, zanim się wydarzą, przywracając tę cichą pewność w każdym waszym kroku. A teraz o czymś, o czym zwykle nie mówi się w klubach fitness, ale co martwi każdego po 50. O waszym wewnętrznym samopoczuciu, energii, a nawet o tych delikatnych kwestiach zdrowotnych, które przychodzą z wiekiem. Bo chodzi nie tylko o siłę i równowagę, ale także o krążenie, hormony i siłę życiową. Pozycja jeźdźca robi coś wyjątkowego. Aktywuje głębokie mięśnie wokół bioder, miednicy i dolnej części brzucha. Te obszary, które często są ignorowane w zwykłych treningach. Utrzymując tę pozycję, zwiększacie dopływ krwi do narządów miednicy mniejszej, delikatnie stymulując tkanki i poprawiając zdrowie naczyń krwionośnych. Dla mężczyzn to naturalne wsparcie funkcji erekcyjnej. Dla kobiet wzmocnienie mięśni dna miednicy, co bezpośrednio wpływa na kontrolę pęcherza i ogólne samopoczucie. A wszystko to bez krępujących rozmów z lekarzem i bez tabletek. Ale to nie wszystko. Jest jeszcze inny, zupełnie nieoczekiwany efekt, który odczujecie. Ta pozycja pomaga waszemu ciału w naturalny sposób regulować hormony. Obniża poziom hormonów stresu, takich jak kortyzol, a jednocześnie stymuluje produkcję testosteronu i endorfin, nawet przy krótkich sesjach. Co to oznacza dla was w praktyce? To mocniejszy sen, stabilny nastrój i to ciche, spokojne uczucie wewnętrznej baterii, która wreszcie się naładowała. Więc jeśli macie dość wahań nastroju i ciągłego braku energii, nie sięgajcie po kolejny suplement. Spróbujcie po prostu postać w miejscu, ale z celem. Większość ćwiczeń koncentruje się na ruchu ciała, ale pozycja jeźdźca robi coś znacznie potężniejszego. Trenuje wasz umysł, by pozostał nieruchomy, gdy wszystko w was krzyczy dość. Utrzymywanie tej pozycji to nie tylko wyzwanie fizyczne. To prawdziwy trening mentalny. Już po 30 sekundach wasze nogi zaczynają drżeć.
Wasze myśli zaczynają błądzić, a mózg uporczywie szepcze: daj spokój, skończ, to już za wiele. Ale kiedy pozostajecie w pozycji, oddychając spokojnie i koncentrując się, dzieje się coś ważnego. Nie budujecie tylko mięśni, budujecie odporność. To ta wewnętrzna siła, która przenosi się na całe wasze życie. Kiedy pojawia się stres, kiedy plany się walą, kiedy sen nie przychodzi, wasz umysł pozostaje spokojniejszy, bardziej stabilny, bardziej uziemiony. Wszystko dlatego, że już praktykowaliście umiejętność przebywania w dyskomforcie bez paniki. I nauka to potwierdza. Powolny, skoncentrowany ruch w parze z kontrolą oddechu obniża poziom kortyzolu, poprawia regulację emocjonalną i rozwija wytrzymałość psychiczną. Dla każdej osoby po 50 to prawdziwy klucz do zmian, bo życie nie zawsze staje się łatwiejsze, ale wy możecie stać się silniejsi, zarówno wewnątrz, jak i na zewnątrz. I ta cicha wewnętrzna siła często zaczyna się od jednego małego, ale niełatwego kroku. Po prostu pozostania w miejscu, gdy wasz umysł mówi poddaj się. To nie jest zwykłe ćwiczenie. To wasza emocjonalna zbroja. Z wiekiem nasze stawy często jako pierwsze zaczynają się skarżyć. Bolą kolana, biodra sztywnieją, a proste ruchy, takie jak wchodzenie po schodach, stają się coraz trudniejsze. Ale co gdybyście mogli wzmacniać swoje stawy, nie zużywając ich, a wręcz przeciwnie, czyniąc je silniejszymi od wewnątrz? To właśnie oferuje pozycja jeźdźca. W przeciwieństwie do ćwiczeń z powtarzalnymi ruchami i obciążeniem udarowym, które mogą ścierać chrząstkę i podrażniać ścięgna, ta pozycja buduje siłę poprzez bezruch. Nazywa się to obciążeniem izometrycznym. Delikatnie, ale pewnie trenuje ścięgna i więzadła, które niczym gorset trzymają wasze stawy w całości. Kiedy utrzymujecie tę pozycję, wasze kolana, biodra i kostki znajdują się w idealnym, anatomicznie poprawnym ułożeniu. Tworzy to łagodne, ale stałe napięcie, które jest wystarczające, by uruchomić proces adaptacji i wzmocnienia, ale niewystarczające, by spowodować przeciążenie czy ból. Z czasem poprawia to integralność stawów, zmniejsza poranną sztywność, a nawet pomaga zapobiegać urazom spowodowanym przypadkowymi upadkami czy niezręcznymi ruchami. Wyobraźcie sobie, że budujecie wewnętrzny szkielet, ciche, niewidzialne oparcie, które czyni was stabilniejszymi i uwalnia od bólu. Jeśli kiedykolwiek rezygnowaliście z ćwiczeń z obawy przed uszkodzeniem kolan lub przesadą, pozycja jeźdźca oferuje bezpieczny i skuteczny sposób na budowanie siły wokół stawów, a nie przeciwko nim. Wasze stawy nie muszą poddawać się z wiekiem, potrzebują tylko odpowiedniego treningu.
Jeśli wasze biodra wydają się drewniane, gdy wysiadacie z samochodu lub czujecie sztywność, próbując zawiązać sznurówki, nie jesteście sami. Zmniejszenie ruchomości stawów biodrowych to jeden z najbardziej podstępnych objawów starzenia się i jedna z głównych przyczyn, dla których ludzie tracą zdolność do swobodnego poruszania się. Pozycja jeźdźca celuje dokładnie w ten problem. Kiedy powoli opuszczacie się do pozycji, wasze stawy biodrowe zaczynają się delikatnie otwierać. To łagodnie rozciąga mięśnie i tkankę łączną wokół miednicy. W przeciwieństwie do agresywnych rozciągań, ta pozycja pozwala wam zwiększać elastyczność stopniowo i całkowicie bezpiecznie. Żadnych szarpnięć, żadnych głębokich wypadów, żadnych jogicznych precli. Dlaczego to takie ważne? Bardziej ruchome biodra oznaczają mniejszą sztywność rano, większą swobodę ruchów w ciągu dnia i co za tym idzie, większą pewność siebie. Ale co najważniejsze, bezpośrednio wpływa to na zdrowie waszych pleców. Zablokowane biodra pociągają za sobą odcinek lędźwiowy, uciskają kręgosłup i zaburzają całą biomechanikę ciała. Teraz, gdy znacie już niesamowite korzyści, nauczmy się wykonywać pozycję jeźdźca prawidłowo i bezpiecznie. To bardzo proste. Stańcie prosto, stopy złączone. Najpierw obróćcie palce stóp na zewnątrz. Następnie, opierając się na palcach, rozsuńcie pięty. Powtórzcie jeszcze raz, palce, potem pięty. Wasze stopy powinny znaleźć się na mniej więcej podwójnej szerokości ramion, a palce lekko skierowane na zewnątrz. Teraz powoli opuśćcie biodra w dół, jakbyście siadali na niewidzialnym krześle. Plecy trzymajcie prosto, klatkę piersiową otwartą. Bardzo ważne jest, aby kolana były skierowane w tę samą stronę co palce stóp i nie zapadały się do środka. Wzrok skierujcie prosto przed siebie. Oddychajcie głęboko i spokojnie. Wdech przez nos, wydech przez usta. Na początek spróbujcie utrzymać tę pozycję przez zaledwie 30 sekund. Waszym celem jest stopniowe wydłużenie tego czasu do 1-2 minut. Najważniejsze, by się nie spieszyć. Słuchajcie swojego ciała i czujcie, jak staje się silniejsze. Pozycja jeźdźca to potężne ćwiczenie, ale jak każda praktyka, nie jest odpowiednie dla wszystkich. Bezpieczeństwo jest najważniejsze. Proszę, bądźcie szczególnie ostrożni lub zrezygnujcie z tego ćwiczenia, jeśli niedawno przeszliście operację kolan, bioder lub odcinka lędźwiowego. Cierpicie na niekontrolowane wysokie ciśnienie krwi lub macie poważne problemy z równowagą i koordynacją. Przed rozpoczęciem jakiejkolwiek nowej aktywności fizycznej, zwłaszcza przy chorobach przewlekłych, gorąco zalecamy konsultację z waszym lekarzem lub fizjoterapeutą. Pamiętajcie, głównym celem nie jest bicie rekordów, a płynne i bezpieczne przywracanie ciału jego naturalnej siły. Poruszajcie się z głową, a wasze ciało wam podziękuje.